Szanowni Państwo, ta uchwała jest analogiczna, tak, do uchwały poprzedniej, natomiast dotyczy ona obwodu szkolnego gimnazjum numer jeden. Serdecznie proszę o przyjęcie tej uchwały.
Proszę o opinię Komisji Rewizyjnej, Komisji Edukacji.
Komisja Rewizyjna rozpatrzyła, pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały, głosując za cztery głosy jednogłośnie. Dziękuję.
Dziękuję.
Komisja Edukacji rozpatrzyła i pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały, głosując za czterema głosami jednogłośnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są opinie klubów? Nie stwierdzam. Czy ktoś z radnych chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, radny Daniel Wilk.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Panie Burmistrzu. Ja napisałem w ciągu ostatniego miesiąca interpelację właśnie dotyczącą tych danych, na które tutaj powoływał się kolega Jurek. I tam właśnie zdziwiła mnie ta dysproporcja, jeśli chodzi o gimnazja i planowane klasy pierwsze. Pani Burmistrz, bo to chyba to, to bardziej do Pani. Czy zastanawiała się Pani, skąd ta dysproporcja? Czemu sześć klas pierwszych w gimnazjum numer jeden i dwie klasy pierwsze tylko w gimnazjum numer dwa? Skąd się to wzięło? Tak. Ewentualnie dalej będę kontynuował. Nie, to zależy od Pani odpowiedzi.
Pierwsze pytanie. Bardzo proszę.
Tak zastanawiałam się,
Proszę kolejne pytanie.
Kolejne. I do jakich wniosków Pani doszła?
Proszę bardzo.
że gimnazjum numer jeden jest chętniej wybierane przez uczniów, którzy kończą szkołę podstawową, mimo że obie szkoły mają w swoich przepisach i mają prawo przyjmowania uczniów spoza rejonu, mimo że obwody szkolne, bo i te przeanalizowałam, preferują do tych szkół zbliżoną ilość absolwentów zgodnie z ich obwodami, a nawet ostatnie dwa lata są takie, że ilość osób, które są do, preferowane do gimnazjum numer dwa zgodnie z obwodami, jest o kilka osób większa.
To teraz, Pani Burmistrz, żeby już tak nie prowadzić dyskusji, ja bym proponował, żeby Pani się zastanowiła jeszcze głębiej. Dlaczego w takim razie uczniowie wybierają gimnazjum numer jeden chętniej?
A jeżeli się Pani powołała w odpowiedzi swojej na to, że gimnazjum numer jeden ma wyższy yy, średni wynik na egzaminie gimnazjalnym, to pójdźmy dalej. To czemu gimnazjum numer jeden ma wyższy wskaźnik? I tak dalej, i tak dalej. Także prosiłbym o jeszcze głębszą analizę tego problemu.
Ja y,
A ja przyjdę do Pani któregoś razu na kawę i sobie porozmawiamy.
zapraszam serdecznie, analizowałam te mm, dane, chociaż chcę przypomnieć panu radnemu, że nadzór pedagogiczny, a w zakres tegoż nadzoru wchodzą wyniki egzaminów, czyli jakość pracy szkoły, jest y, dyspozycją, którą ma w, swojej, w swoich kompetencjach kuratorium. Aczkolwiek oczywiście, że w corocznej informacji, jaką Państwo otrzymujecie od nas o realizacji zadań oświatowych, jest bardzo dokładnie, bardzo szczegółowo z rysunkami i wykresami przytoczona również informacja na temat wyników edukacyjnych. Co do tego, dlaczego tak jest, e, przypuszczam, że należałoby do naszego spotkania na wymienioną sprawę zaprosić również przedstawicieli obu rad pedagogicznych. Bardzo chętnie poszerzę takie spotkanie o radnych, którzy są tym problemem zainteresowani.
Proszę bardzo, jeszcze pan burmistrz.
Nie chciałbym, żebyśmy odkurzali stare tematy z poprzednich kadencji i, i problemów gimnazjum numer dwa. Ta szkoła ma za sobą już wiele różnych problemów i te problemy, wydaje mi się, już są pozałatwiane. Teraz należałoby w spokoju pracować i dać trochę czasu. A jako ciekawostkę to powiem, że z tej właśnie szkoły najwięcej jest właśnie pracowników kuratorium, bodajże ze trzech w ostatnim czasie przeszło nauczycieli do pracy w kuratorium, czyli wydaje się, że doceniani są pedagodzy tej szkoły i, i wartościowi, natomiast no, trzeba by dać czas i, i nawiązać może jeszcze lepszą współpracę z kuratorium, żeby się wspólnie zastanowić właśnie, gdzie jest problem. A tych problemów pewnie jest wiele, jak w naszej polskiej oświacie. Ja mam swój prywatny pogląd na ten temat, ale to nie pora i czas, żeby wygłaszać tutaj skrajne poglądy na, na temat polskiej oświaty.
Jeszcze ad vocem. Ja też mam swój pogląd, Panie Burmistrzu, tylko o co chciałem zaapelować? Chciałem zaapelować, Panie Burmistrzu i Pani Burmistrz, o to, żeby jakoś tą sytuację starać się naprawić i naprawdę potrzebna jest dyskusja, bo tutaj kilka miesięcy temu pamiętam, że chodziły takie głosy, że jest tak źle z budżetem, że niedługo być może będzie trzeba zamykać jakieś szkoły.
Powiem szczerze, że jak otrzymałem tę odpowiedź na tą y, moją interpelację i zobaczyłem, y, że sześć klas pierwszych w jedynce, y, dwie klasy pierwsze w dwójce, to mm, pierwsza myśl, która mi przyszła do głowy, to to, że czy oby czasami nie rozpoczął się powolny proces wygaszania jednej ze szkół. Bo jeżeli w tym roku jest taka sytuacja i ona będzie się powtarzała, albo będzie jeszcze gorsza w przyszłych latach, to najzwyczajniej w świecie sama nam się dwójka zamknie.
I solar będzie żył.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dlatego
Nie ma więcej głosów. Co pan Jerzy?
ja jeszcze, jeszcze jedno zdanie, panie przewodniczący, dziękuję.
No, proszę bardzo.
Panie burmistrzu, dlatego warto się zastanowić nad wprowadzeniem limitów, by te dwie jednostki szkolne miały jednakowe szanse. Ja nie będę tutaj w tej chwili wyrazicielem stanowiska, dlaczego w jedynce wyniki nauczania są wyższe aniżeli w dwójce. Trzeba coś skomponować, zrobić, żeby w tej dwójce też zaczęło się lepiej dziać od strony edukacyjnej, czy też od strony y, wyników nauczania. Natomiast ja cały czas optuję za taką opcją, by wspierać nasze jednostki samorządowe i tutaj jedynym dzisiaj takim czynnikiem to będzie wprowadzenie limitów, by tą szkołę zachować. Bo to jest nieuchronny proces tak naprawdę pójścia w kierunku likwidacji tej szkoły. I tylko teraz to do nas pytanie, czy my chcemy zamknąć szkołę? Jeśli nie, to uczyńmy pewne działania, dla których ta szkoła będzie funkcjonowała. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Bo, Bogusław Stanczewski, proszę.
Przypomnę, bo usłyszałem tu kilka opinii, a w zasadzie taką najbardziej dla mnie istotną i wiarygodną, przepraszam Państwa wszystkich za to, co przed chwilą powiedziałem, a jest opinia dyrektora szkoły. Jeśli pozwolicie Państwo, żeby skonfrontować to wszystko, co przed chwilą tutaj na tej sali padło, z tym, co na ten temat wie pani dyrektor szkoły, chociażby w krótkim wystąpieniu, to będę miał jaśniejszy obraz tego, co naprawdę przy tych zróżnicowanych opiniach ma w szkole, w gimnazjum numer dwa miejsce.
Proszę bardzo, radny Stefan Kurol.
Dziękuję. Ja do przymusu radnego Garbacza odnośnie, apelował jakby do, do radnych, żeby wprowadzić limity. Mam pytanie, czy w ogóle jesteśmy w, w stanie, czy jest to możliwość prawna, żebyśmy takie limity wprowadzili, bo wiadomo, no, dyrektor decyduje i dyrektor, jeżeli się zgłaszają rodzice do niego, no to wtedy decyduje, czy, czy jest w stanie to pomieścić i to od niego decyzja, więc tu uważam, że tu jest jak gdyby pole do popisu dyrektorów poszczególnych szkół, żeby, żeby przyciągnąć do siebie młodzież, a nie wiem, czy możemy tak sztucznie tutaj tymi limitami operować. Też bym prosił o odpowiedź, czy ma, jako rada możemy te takie, takie warunki prawne wprowadzić. Dziękuję.
Jeszcze panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo.
Ja tylko kolejny raz jakby prowadzę.
Trochę rozkręcam.
Szanowny kolego, to nie chodzi o to, czy to jest, to jest prawne, to jest dozwolone prawnie. Natomiast jeszcze raz mówię, że taki proces, jaki dzisiaj istnieje przy yy, szkole numer jeden, gimnazjum numer jeden i gimnazjum numer dwa, jeśli się powtórzy w kolejnym roku, to na przestrzeni trzech lat to nastąpi nieuchronność zamknięcia tej szkoły. I mo moje pytanie jest następujące. Czy chcemy zamknąć tą szkołę? Zobaczmy, ile zostało wpompowanych środków yy, unijnych w remont tej szkoły. My jedynie możemy starać się zadbać o to, by poziom edukacji w tej szkole podnieść. Ale my też, żeby ten poziom podnieść, musimy zagwarantować pracę tym nauczycielom i dostępność uczniów do tej szkoły. Dlatego te limity są potrzebne. One są nieodzowne do tego, żeby te szkoły funkcjonowały. Dziękuję. I jedna i druga szkoła będzie funkcjonowała przy mniejszej liczbie klas, ale żeby to było równomiernie rozłożone na te dwie szkoły. Dziękuję.
Nie, wydaje mi się, że, że dyskusja to, skoro się tak rozwija, to możemy w czerwcu wprowadzić punkt informacja o sytuacji w gimnazjach. Wtedy pani dyrektor by się przygotowała. Jest w tej chwili może odpowiedzieć, bo to tak z marszu wyszedł dość trudny temat, ale moglibyśmy jako Rada poprosić za miesiąc, byśmy mieli w porządku, bym przyjął informację o sytuacji czy porównanie, bo nie możemy się oderwać od szkół niepublicznych, które powstają, które funkcjonują i tak dalej. W takim szerszym kontekście to jest, to jest moja uwaga, ale to od Państwa zależy. Jeśli pani dyrektor już w tej chwili parę zdań, to bardzo proszę, ale jeśli będzie wniosek z Komisji Edukacji, która w jakiś sposób przygotuje pytanie, to ja wniosę do porządku i w czerwcu byśmy sobie szerzej porozmawiali o tym zagadnieniu. Ale jakby jest pani dyrektor i kilka zdań, bardzo proszę, namawiam, że jakiś temat taki widać dość ciekawy, to byśmy jeszcze raz. Ale bardzo proszę pani dyrektor, bardzo proszę kilka, kilka zdań, ale do mikrofonu, albo tam gdzieś u Państwa, albo tutaj, żeby był mikrofon, żeby to nagrać było.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o te decyzje administracyjne, to, to z tego, co mi wiadomo, reforma, która weszła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, zakładała, że rodzic będzie miał prawo wyboru szkoły dla swojego dziecka. Więc nie wiem, czy jest to możliwe nakazanie rodzicom, żeby posłał dziecko do tej czy do innej szkoły. Raczej nie.
To po pierwsze. Po drugie, jeśli chodzi o liczbę dzieci do klas pierwszych zapisanych. Oczywiście projekt sporządza się na podstawie tego, ile podań jest złożonych do szkoły. Ja w swojej szkole mam tyle podań, że mogłabym utworzyć dwie klasy pierwsze. Nie wiem, ile podań ma dyrektor w gimnazjum numer jeden. Wiem też, że nie wszystkie dzieci, które należą, no tak umownie powiem, do naszego obwodu, bo obwody stworzone są tylko po to, żeby móc właściwie policzyć dzieci i odnaleźć wszystkie swoje dzieci. Jeszcze są dzieci, które nie są zapisane do mojej szkoły i tak codziennie po dwa podania donoszą, więc ile będę miała tak naprawdę dzieci w sierpniu, nie jestem w stanie dziś powiedzieć. I ile klas? Może będą trzy, może będą cztery. W tej chwili mogę zaplanować dwie klasy. Jeśli chodzi o ten problem dotyczący tego, że do naszej szkoły zapisało się tyle dzieci, że mogą utworzyć dwie do jedynki sześć. Nie dalej jak wczoraj byłam na szkoleniu organizowanym no dość często i odbywającym się w Koszalinie. No i te szkolenia, na które jeździmy, są takie bardzo fajne, pomocne, sensowne. I pan, który prowadził szkolenia, powiedział tak, że niedawno szkolił też nauczycieli w Kraśniku i że w Kraśniku istnieje, istnieją trzy gimnazje. No i jest taki problem tak, że jest w centrum miasta gimnazjum i to jest super gimnazjum, do tego gimnazjum przychodzą dzieci prawników, lekarzy, nauczycieli. Te dzieci korzystają z pomocy korepetytorów, bo tych rodziców stać na to, żeby udzielać tym dzieciom korepetycji. Jest inne gimnazjum takie przeciętne i gdzieś tam jest jeszcze trzecie gimnazjum, gdzie chodzi cała reszta. I tam rodziców nie stać na to, żeby pomóc dzieciom, że w postaci korepetycji, sami też nie pomagają. I to gimnazjum właśnie boryka się z takimi problemami jak nasze. Ale dlaczego? No dlatego, że no mają słabe wyniki, dlatego też nie przychodzą kolejne dzieci do tej szkoły. Znów pytanie, dlaczego mają słabe wyniki, a w tym gimnazjum w centrum miasta są super wyniki? No właśnie dlatego, że nauczyciele w gimnazjum w centrum miasta pracują ze zdolną młodzieżą i jeszcze taką, która ma y, możliwość y, zyskania pomocy. I tak jest w naszym mieście i my to wiemy. My ciężko pracujemy na to, żeby były wyniki takie, jakie są. One się tak ociupinkę podnoszą w różnych tam obszarach. Co zresztą też yy, kontrolowało kuratorium i, i wynika z tego, że pracujemy solidnie yy, i yy, mamy jakieś tam sukcesy drobne.
Więc no, nie można powiedzieć o tym, że nie można powiedzieć, że nauczyciele w gimnazjum numer dwa nie pracują, że słabo pracują. Absolutnie się z tym nie zgadzam. Mam dowody na to, że pracują solidnie, że dużo pracują i ciężko. Wyniki są słabe, ale mamy sukcesy. One troszeczkę się podnoszą.
Pani dyrektor, pani przewodniczący.
No bardzo proszę, ale ja namawiałem, czy będziemy kontynuować, czy tylko jedna wypowiedź.
Dobrze, ja, ja...
Bardzo proszę, Jerzy Garbarz.
Pani dyrektor, pani tu poruszyła kwestię akurat przykładu ze ściany wschodniej, nawet zapomniałem nazwy tej miejscowości. Kraśnik. Yy, to Rzeszowska chyba pani. Yy, pani dyrektor, proszę? Pani dyrektor, Podkarpackie, no może. Yy, dobrze, jeśli nie będziemy się ścigać, gdzie kto zaraz na rowery wsiądziemy i pojedziemy zobaczyć, gdzie jest Kraśnik. E, chciałem powiedzieć, pani dyrektor, że pani tu poruszyła bardzo istotną kwestię o dodatkowych zajęciach. Właśnie tutaj rolą miasta, pani burmistrz, jest zagwarantowanie środków, bo ja rozumiem, że w jedynce może są bardziej bystrzy uczniowie, lepsi, natomiast do was spada ta scheda z niższej półki. I być może dlatego tu ten wątek nikt nie zarzuca, że źle pracujecie w szkole, tylko być może większą, większym nakładem pracy, pracy nauczyciela, indywidualizacji, o tym zawsze mówię, żeby te klasy nie były po trzydzieści dwie osoby, bo wtedy to nie ma nauki, tylko jest wielki haniebel. Klasy powinny być dostosowane dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć osób góra i wtedy jest lepsze, lep, na pewno lepsza forma nauczania i lepsze podejście indywidualizacji, jeżeli chodzi o nauczanie do każdego dziecka. I niemniej jednak tu rolą miasta, panie burmistrzu, niech pan słucha, bo za chwilę będzie pan...
Ale panie Jerzy, ja prosiłem, że ja mogę taki punkt wprowadzić zawiesić do porządku.
Ale, ale on skończę wątek, proszę, proszę mi pozwolić skończyć wątek, już go kończę, panie przewodniczący, i ważną tutaj rolą i aspektem ze strony miasta winno być zagwarantowanie większych środków na te dodatkowe zajęcia pozalekcyjne, by te słabsze od szkoły mogły być pociągnięte.
Bardzo proszę, żeby to było stanowisko komisji.
Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze odpowiem w tej sprawie, ponieważ no, miasto zagwarantowało takie środki, a konkretnie stowarzyszenie, z którym współpracujemy. Współpracujemy z, ze Stowarzyszeniem YES i realizujemy y, takie zajęcia w ramach projektu Przyjazna Szkoła. To jest ogrom zajęć dodatkowych i takich, które wyrównują szanse, i takich, które rozwijają y, różne zainteresowania uczniów. Zajęć jest dużo, z każdego przedmiotu dzieci uzyskują pomoc. Jeśli jest dziecko, które mm, Powinny uzyskać pomoc, to taką pomoc uzyskuje.
Dziękuję pani dyrektor. A jednak ja...
Nie, nie, panie, panie Przewodniczący, ja króciutko. Y, tutaj odnosząc się do słów pani dyrektor, pani dyrektor, nikt nie twierdzi tutaj, że nauczyciele w dwójce źle pracują. Mi chodziło tylko o to, że to, co nawet pani powiedziała, potwierdza, że jednak trzeba się pochylić nad tym problemem, ale tak jak mówię, panie przewodniczący, to w takim razie, y, zgodnie z tym, co powiedziała pani dyrektor, pełne dane będziemy mieli w sierpniu.
Mhm.
Także prosiłbym y, o taki punkt w sierpniowej sesji, żeby już przeanalizować sytuację właśnie w podstawówkach, w gimnazjach i podyskutować na ten temat.
Dobrze, tak się zastanawiam, to jest na początku września, jak już przyjdą ci uczniowie. To jest do uzgodnienia. Na pewno, na pewno trzeba się nad tematem pochylić i w której sesji to ja już z panią burmistrz, yy, komisja, proszę bardzo, i, i porozmawiamy szerzej. Być może niepubliczne szkoły zaprosimy do dyskusji. To jest rzecz też chyba godna uwagi, żeby nie stracić z oczu, bo tam też jest nasza młodzież uczniami tych szkół. Dlatego też serdecznie dziękuję pani dyrektor, pani naczelnik. Nie widzę zgłoszeń. Przystępujemy do głosowania. Kto z państwa jest za przyjęciem projektu? Trochę uciekł nam zasadniczy, że pan Andrzej Siłek chciałby do dyskusji czy głosować? Głosujemy. Bardzo proszę. Tak? No bo ręka już w górze, jeszcze nie powiedziałem, kto jest za. No więc trochę mnie pan zgubił, panie Andrzeju. Kto z państwa jest za przyjęciem projektu uchwały o gimnazjach? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie przyjęliśmy. Ja przed